У подъезда кто сидит целый день обычно, кто на нас всегда сердит и ворчит привычно, кто ругает снег за снег, дождь за дождь ругает, и, конечно, лучше всех все на свете знает. И, конечно, лучше всех все на свете знает. Бабушки, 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 старушки, бабушки, бабушки, ушки на макушке. Бабушки, бабушки, мы вас уважаем, только как вас понять, мы, увы, не знаем. Только как вас понять, мы, увы, не знаем. Кто кому когда пришел, кто чего нарушил, все известно хорошо бабушкам, старушкам. Покачают головой строго и сурово, и боится их порой даже участковый. И боится их порой даже участковый.
To jesienna smutna pora, mgła się ściele już wieczora. Dużo pracy w chacie mamy, swoim mamom pomagamy.
Cóż robicie w jesiennej porze?
Zapasy gromadzimy w komorze.
A co to ta komora? Czy komórka to to samo? Porozmawiam z tatą, mamą.
Nie, kolego, to zupełnie coś innego. To jest miejsce na przetwory.
Co to przetwory? Czy to jakieś groźne stwory? Czy kosmici z innych planet? Już nie mogę się odnaleźć.
To zapasy są na zimę. My zbieramy w grządek plony i robimy z nich przysmaki. Zapas mamy nie byle jaki. Zapraszamy cię do Basi, bo kapustę Basia kwasi. Potem pójdziesz do Gabrysi, Gabrysia ogórki kisi. Basia robi słodki dżem, a Aniela z dyni krem. Lecę dziś u Basi, bo kapustę Basia kwasi. Szarko Poszła pranie, a się było szatkowanie. Rach, ciach, ciach, obeleczka, już kapusty pełna beczka. Rach, ciach, ciach, obeleczka, już kapusta pełna beczka. Basia ją przyprawi, doda soku i żurawi. Ją ubije całkiem, a będzie, będzie całkiem. Rach, ciach, ciach, obeleczka, już kapusty pełna beczka. Rach, ciach, ciach, obeleczka, już kapusty pełna beczka. Potem ją przyciśnie, niech kapusta pyszny kiśnie, już kapusta zbiera soki, bokiem. Ciach, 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 obeleczka, już kapusta pełna beczka. Ciach, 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 obeleczka, już kapusta pełna beczka. A u nas kucharka kroiła na stol kartofle, buraki, marchew i fasol, kapustę, pietruszkę, selery i groch. Napracowała się och.
I co z tego zrobiła? Pewnie wszystko wyrzuciła.
Wszystko w garnku ułożyła, potem wodę w garnek wlała i zupa się gotowała. Pyszna zupa jarzynowa wszystkim w domu smakowała, choć się długo gotowała, ale nie ma co narzekać, że głodomor musiał czekać. Mam białą bluzeczkę, w tym ludowym stroju zatańczę poleczkę. Raz i dwa i raz i dwa, taką polkę każdy zna. Raz i dwa i raz i dwa, taką polkę każdy zna. Była u nas na wsi baba, taka baba, co wciąż gada. Była chciwa, choć nie Taka była baba jedna. Raz w niedzielę za piec wlazła i buraczka tam znalazła. Był to burek zapleśniały, lecz dla baby doskonały. Chciwa baba się cieszyła, burek w garnku ułożyła. Burek w wodzie sobie szumiał, ugotował się jak umiał. Był spleśniały, więc wiadomo, nie smakował barszcz nikomu. Przyszła córka z ziemniaczyska, odsunęła z barszczem miskę. Przyszedł synek, popróbował, lecz mu barszczyk nie smakował. Wzięła baba barszcz i żwawo postawiła go pod ławą. Zaprosiła psy i koty, lecz nie chciały jeść niecnoty. Aż do baby w tydzień potem przyszła kumcia z sercem złotym. A że bardzo biedna była, to ją baba zaprosiła. Chciała barszczem poczęstować, aż się misa rozzłościła, co na haku w górze była. Gdy tak baba kumcie prosi, misa z haka się unosi. I trach spada jej na głowę i guzisko już gotowe. Na łeb babie misa spadła, sama baba barszczyk zjadła, a że burek był spleśniały, barszczyk nie był doskonały. Miała Miała baba koguta, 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 wsadziła go do buta, do buta sieć. O ty miły kogucie, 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 czy ci dobrze w tym bucie, w tym bucie, w tym bucie, w tym bucie jest.
Miała baba
Indora, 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 wsadziła go do wora, do wora, sieć.
Miała baba
Indora, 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 wsadziła go do wora, do wora, sieć.
Mój
Mój miły Indorze, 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 czy ci dobrze w tym worze, w tym worze, w tym worze, w tym worze jest. A u nas na grządce posadziła matuś dynię. Jak urośnie sporo, Przyda nam się w gospodarstwie. To się z dzieci czworo. Rosła dynia w ogródeczku, rosła, rosła po troszeczku. Była tycia, potem tyla i ważyła ze sto kila. Hyc Leonek na zagonek złapał dynię za ogonek, ale dynia była duża. Kto przyniesie ją z podwórza? Przyszedł tato, wujek, dziadek, zaraz z dyni był obiadek. Mama zupę z niej zrobiła i na ucztę zaprosiła. Pestki z dyni wysuszymy i w zimie je chętnie zjemy. Z strony jeziora stoi lipka zielona, a na tej lipce, na tej zielonieńkiej trzy ptaszkory śpiewają. A na tej lipce, na tej zielonieńkiej trzy ptaszkory śpiewają. Nie byli to ptaszkowie, tylko trzy braciszkowie, co się spierali o jedną dziewczynę, który ci ją dostanie. Co się spierali o jedną dziewczynę, który ci ją dostanie.
Powiem wam, co u nas na wsi się zdarzyło. Była babulenka rodu poczciwego i miała koziołecka bardzo rozpustnego, a ten koziołeczek tyle miał rozpusty, że wyjadł baburce ogródek kapusty. Wzięła babulenka łozowego kijka, zegnała koziołka do lasu, do wilka. Niech koziołek siedzi do późnej jesieni, a z babcia z ogrodu pozbiera nasienie.
A wy wiecie, co się u nas na wsi stało? U Macieja Ogrodnika to po kapustę pytał. Maciej wzrok ma bardzo słaby i to przyszedł do Macieja. Przybrał sobie inną postać i chciał ogrodnikiem zostać, pomocnikiem ogrodnika.
Potem po tapuście by tam zjadł tapuszty trzy zadony, kiedy był już najedzony, wtedy zasnął w tej tapuście. Maciej patrzy, stody takie i do nim do przetakiej.
Co to przetak, czy powiecie, a może sami nie wiecie?
Przetak to jest takie sito, mama coś tam na nim cedzi, zapach czy masą cedzi. Sinta je ci na język.
Teraz jest jesenna pora, mówcie wreszcie o przetworach.
Moja mama robi soki, pyszne soki owocowe, a w dodatku bardzo zdrowe. Mają same witaminki, stąd nasze radosne minki.
Moja mama grzyby suszy, najpierw robi z nich korale, potem wiesza nitki w słońcu, żeby było im gorąco. W zimie zrobi pyszną zupę, sosik do bigosu. Mama ma na grzyby sposób.
U mnie w domu wielka trata, właśnie robi się sałata. Są ogórki, pomidory i cebulka, świeże pory. Wszystko razem do słoika, no a w zimie prosto z nich.
W naszej iskierkowej spiżarni te zapasów bez liku. Są dżemy, kompoty, złoty miód w słoiku, cebula w wiankach, grzybki suszone, główki kapusty i ogórki kiszone. A my wiemy, w zimie będzie kręgli mróz, zapachnie nam na dworze, latem gdy słoik otworzę.
Ej, szalała, szalała, rybeczka za wodą, ale ja nie będę, ale ja nie będę, hej, chłopaku za tobą. Ja nie będę, ale ja nie będę, chłopaku za tobą.